Także na samym wstępie chcę tylko prosić o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, bo mnie to bardzo motywuje i koniecznie kliknijcie dzwonek, aby być na bieżąco z moimi materiałami.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
Siemanko, jestem MWDJ, to jest kolejny materiał na moim kanale, a dzisiaj potwieramy sobie paczki za FUT Champions oraz odbierzemy nagrodę za Division Rivals i oprócz tego tworzymy 33 dodatkowe paczki na Tocy Ultimate. Otwieramy pierwszą, nie przedłużając, złotą paczkę. Może akurat będzie tutaj jakiś Tots z Ultimate. W ogóle to jest ciekawe, że EA nie dodało SBC o Tots Ultimate i to jest troszkę głupie, bo jednak zawsze te Tocy Ultimate były do zrobienia w SBC, a tym razem są to po prostu SBC Deluxe, czyli te SBC, w którym to można zrobić. No, można zrobić SBC i wtedy trafiacie albo kartę z Ligę, albo z Serie A, po prostu z tych pięciu głównych lig. I to jest taki trochę hazard, można powiedzieć, ponieważ no, nie wiecie, kogo traficie, możecie trafić kogoś naprawdę dobrego, a możecie trafić kogoś naprawdę słabego. Tutaj naprawdę tych toców jest tak strasznie dużo do trafienia, że my najprawdopodobniej trafimy duplikat Rajkowicza, czyli bramkarza z ligę, który jest najmniej chyba pożądaną kartą, jeżeli chodzi o wszystkie karty do pozyskania. Dobra, mamy już dzisiaj trzecią paczkę. No jak na razie nic dobrego, ale w sumie nie ma się co dziwić, bo te paczki są dosyć słabe. No a zresztą jeżeli chodzi o te lepsze paczki, no to one będą na sam koniec, ponieważ parę lepszych paczek będzie, choć takich jak paczka piłkarzy. Także wiecie, warto oglądać cały odcinek do końca. Cyk, i to wysyłamy na listę transferową. Ten pan idzie na Quixel, czyli pan Inui. Paczka zawodników to jest najprawdopodobniej paczka, to nie jest paczka za 5000, więc może akurat będzie coś w niej dobrego, jako że to jest darmowa paczka od EA, może coś tam wsadzą. Tutaj, no niestety nie ma nic dobrego, jak na razie mój brat otworzył dwie złote paczki i tam były świecące karty, jeżeli ja otwierałem, no to nie było świecących kart. Romero Fernandez, który niedawno miał totsa, oprócz tego Fikayo Tomori, Carlos Soler. No na razie nic ciekawego w tych paczkach nie leci, ale może. Jeszcze 30 do końca. A i była tam złota paczka zawodników, która jest troszkę gorsza. Mogliśmy ją otworzyć, ale tutaj może coś będzie. Niestety nie, już myślałem, że takie spowolnienie będzie. No ale jak widać nie w naszym przypadku. Jest jeszcze SBC o gwarantowanego totsa z reszty świata, więc może akurat zrobimy to SBC, bo tam jest parę fajnych kart do trafienia, takich jak Mislav Orsic, który byłby bardzo fajnym zmiennikiem, a nawet jakby się uprzeć, to dałoby się go wkomponować do pierwszego składu. W ogóle jego karta dostała chyba upgrade sztuczek, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Złota paczka zawodników to jest ta chyba, którą dostaliśmy od EA, najprawdopodobniej będzie niewymienna, więc może tutaj coś będzie. Halo EA? No niestety nic dobrego. No to jest dramat, to jest kurde dramat. Zaraz zadzwonimy do EA.
Już mam telefon przyszykowany, zadzwonimy do EA i ja się im pożalę. Autentycznie się im pożalę, że mamy strasznie słabe trafy. Tak, tak będzie, nie żartuję. Nie to, że się boję do nich dzwonić, ponieważ jest Boże Ciało i wątpię, żeby pracowali, aczkolwiek może do angielskiego oddziału, ponieważ nie wiem, czy w Anglii jest to święto. I może będzie, chociaż pewnie linie będą przeciążone, bo za dużo osób będzie dzwoniło. <laughs> Bo wiadomo, jak to z serwerami EA bywa i czasami ludzie potrafią dzwonić kilka razy dziennie. Były i takie przypadki. O kurde. No dobra, to bierzemy wszystko na listę transferową. Na razie mamy dużo miejsca. Same duplikaty. No i nie zapowiada się dobrze, nie zapowiada się dobrze. Teraz twoja kolej, proszę bardzo. A potem już będą te paczki z animacją, czyli z animacją są te fajne paczki z tą flarą na ziemi. I one są bardzo fajne, ponieważ fajnie wyglądają. Tutaj coś będzie. Jest TOTS, jest walkout. Może jakiś ultimate. Norwegia to nie będzie TOTS ultimate. Kto to będzie? Nie wiem, człowieku, kim ty jesteś, to jest TOTS. Szkoda, że to nie jest ten David, który ma 94 punkty overalla, ale jest TOTS. Mamy TOTSa, co prawda niewymienny, ale jest. Jest TOTS kolejny trafiony po dłuższej przerwie. Mamy, wreszcie trafiliśmy. Muszę policzyć do tytułu, ile TOTSów dzisiaj trafimy, bo mam nadzieję, że dużo. Że to nie będzie ostatni TOTS, chociaż mój brat już się śmieje pod nosem, ale ja wierzę, że to nie będzie ostatni TOTS. No spak. Uwaga, ja mam strasznie słabe szczęście do otwierania paczek. Mój brat, jak widać, trafił jednego tosta. Tutaj coś będzie dobrego. Uwaga. No niestety nie ma walkoutu, więc to sobie pomijamy, żeby nie przedłużać sztucznie tego materiału, chociaż i tak troszkę go przedłużę, żeby wiecie, żeby był dłuższy czas oglądania, żebym mógł więcej zarobić, hehe, chociaż i tak nie zarabiam nic na razie na YouTubie. Także wiecie, no takie życie. A my przechodzimy do kolejnej paczki z animacją Meszka mi lata. A może to przyniesie szczęście. Nie ma walkoutu niestety, ale są banery przynajmniej. Francja z banerów, kto to mógłby być? No zobaczmy. Anthony Martial. Ile to może kosztować? Tony. Tony Martial kosztuje 5000. Pierwszy raz go trafiliśmy chyba w historii. Nawet jakby był koniec FIFA, to go nie trafialiśmy, a teraz proszę bardzo. Kolejny zawodnik, bardzo fajny, ponieważ to zawsze jest 5000. Ma kolej? Ta paczka jest dosyć słaba, ta paczka jest dosyć słaba. Więc otwórzmy ją sobie, a reszta... O, myślałem, że może coś dobrego akurat będzie. A resztę sobie otworzymy tych lepszych paczek. Najpierw otworzymy te gorsze, a potem dopiero te lepsze. I teraz mój brat w okularkach szczęścia otworzy paczuszkę.
A srebrnego możesz squicksellować. Chociaż z Lecha to będzie ważne, ale mi się spać zachciało. Jest godzina 10:15. Była 10:15, kiedy zaczynaliśmy otwierać. No ale zobaczymy, co to będzie, co to będzie, co to będzie. Uwaga, ladies and gentlemen. I tutaj będzie coś. I to jest karta Man of the Match. Tylko pytanie, kto to będzie. Bez walkoutu. Platen. O człowieku, o człowieku. Mamy Motma. Mamy Motma, ale co to jest? Ja się pytam, czemu nie ma walkoutu i czemu nie ma Korei? I na dodatek niewymienny. Po co mi? Po co mi taki gość do kolekcji, skoro ja żadnych kolekcji nie robię? Nie robię. No nie wiem. Ty z Realu Valladolid. Ty, chłopie, ty możesz coś kosztować. O. Zaczęło się dobrze, zaczęło się dobrze, ale Quicksell, dobra. <laughs> Zaczęło się naprawdę, a moja kolej. Było naprawdę pięknie przez moment, ale no niestety, paczka dwóch piłkarzy, nie wiem nawet za co, ale jest paczka dwóch piłkarzy, którą otwieramy w tym momencie. Nie ma nic dobrego chyba, więc pomijamy. No niestety. No niestety, tak to jest, tak to jest. Rodak i Cardona. Rodak też niedawno miał Totsa. Znaczy nie, niedawno, jakiś miesiąc temu. <laughs> Bo to była pierwsza drużyna Team of the Season, to znaczy druga drużyna Team of the Season obok Premier League. Mamy teraz troszkę lepszą paczkę, otwieramy. Mój brat próbuje, czym ty próbujesz otworzyć? Rokiem? Może? Może. Może nie, może nie. Teraz pada trzeba będzie zdezynfekować. To okularki ci nie pomagają, weź się wyrzuć na śmietnik. Albo nie, nie wyrzucaj, bo one są moje. Dobra. No i przechodzimy do kolejnej paczki. Otworzymy sobie paczkę dwóch piłkarzy, a potem paczkę piłkarzy Elektrum, żeby te lepsze zostawić na koniec. Wiem, że mam jeszcze jedną paczkę za 50 tysięcy chyba. O, jest coś dobrego. Nie ma walkoutu niestety, a szkoda. Hiszpania, no nie, Hiszpania to jest najgorsze. To tak jak PLKD trafia Tadicia, to my trafiamy Diego Costę albo Moratę. O, Koke tym razem, więc jest git. Nie można narzekać, jest git, jest naprawdę git. A, teraz twoja kolej. Jakaś słabsza paczuszka. To już właśnie mamy paczkę Ultimate i to będzie paczka, którą otworzymy na koniec, ponieważ to będzie paczka naprawdę niesamowita, choć w której nie będzie banerów, więc na zakończenie po niesamowitych player pickach, jakie to na pewno dostaniemy za Golda 3, otworzymy sobie paczkę Ultimate. Teraz, kiedy założyłem zespół, planuję rozegrać całą ligę weekendową. Ostatnio mi się to nie udało, ponieważ chciałem na ostatnią chwilę dobijać zwycięstwa, ale była burza, była burza i możecie się domyśleć, nie dało się grać po prostu, wolałem nie ryzykować przypięcia konsoli i nie grałem.
No, taka historia. Jeżeli kogoś to interesuje, jeżeli ktoś jeszcze dotrwał do tego momentu. O! No nie ma walkoutu, niestety nie ma walkoutu. Hiszpania, ajajajajaj, znowu Hiszpania. To może drugi raz Kokę ocenię na 85, to bym się nie obraził, aczkolwiek to będzie i Illarramendi, to mnie cieszy, a ty ile kosztujesz? Quick XL raczej. Raczej nic nie jesteś warty. Smutna prawda dla tego chłopaka, właściwie dla tego mężczyzny, bo jest ode mnie pewnie kilka lat starszy. No i dobra, już się zaczynają te lepsze paczki. Uwaga, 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 uwaga. Nie ma nic dobrego. Nie ma nic dobrego, więc sobie pomijamy. Na razie jeden tots i jeden walkout. Na tyle paczek. To jest jakiś dramat. To jest dramat, moi drodzy. Ja się pytam, kto to w ogóle te paczki otwiera. No ja nie wiem. 450. Dobra, to Quixel. Tam 200 monet różnicy to nam mniej nie zbawi. A może. No to otwórzmy sobie może tą paczkę piłkarzy Electrum Prime. Why not? Why not? O, tutaj będzie coś dobrego. Ale nie ma walkoutu. Portugalia. To jest ciekawe. To jest ciekawe, że trafiałem Portugalię, ale szkoda, że nie ma walkoutu i nie ma toca. To wtedy uhuhuhuhu. João Moutinho, kolej Acosta i Wood. Dobra, więc nie najgorzej. Teraz twoja kolej. Jeszcze 15 paczek nam zostało. No szczęścia na razie jak za bardzo, za bardzo chyba nie ma. Dawaj, otwieraj. O, paczka rzadkich piłkarzy. Czyli że to jest paczka za 25 tysięcy, tak jakby, bo to jest połowa paczki za 50 tysięcy, ale no niestety. <laughs> To jest przedsmak paczki Ultimate, tak mi się wydaje, że to jest przedsmak paczki Ultimate. Boufal, Diallo, Kouyaté, Pabon. Już powoli kończy się miejsce na liście transferowej, więc zaraz trzeba będzie troszkę przewietrzyć tą listę transferową. Teraz otwórzmy sobie tą paczkę. Paczkę Ultimate zostawię na koniec, jako że ona jest taka superowa, wydaje się superowa, no to otworzymy ją na sam koniec. No i dobra. Przechodzimy zaraz do kolejnej paczuszki, tylko posegregujemy sobie te karty. Martinez fajny, oceniony na 80. A więc to były banery? A, bo to był ten błąd z kartą CONMEBOL. <clears throat> Więc no, takie życie, że czasami błędy się zdarzają, no wiadomo, w EA też pracują ludzie. Ale no, przydałoby się to naprawić jednak, bo te karty CONMEBOL jednak potrafią czasami zawieść i można dostać depresji. Nie mówię, że ja dostałem przez te paczki, ale niedługo dostanę. Tak będzie, tak będzie, tak będzie. Dobra, przechodzimy do kolejnej paczki, tylko może sobie jeszcze posegreguję miejsce na liście transferowej. Bomba do Laos, do Bo. Cyk, ty pójdziesz, cyk, ty pójdziesz. Kogo tu jeszcze można wysłać? Cyk.
O, a koszta, bo to jest MLS. Więc się raczej nie przyda. Widzimy się chyba za momencik.
Ale słabo.
No.
Kurde, gorąco jest pomarańczowe. Chciałem to okularami otworzyć, ale nie wyszło. Nie trafiłem. To jest... To weź idź do klubu może.
No nie mogę, bo to jest błąd. Czekaj, która to była paczka? 12. 13. No, żeby wyciąć.
Mów kiedy wracamy na wizję.
Już wracamy. Dobra, otwieramy kolejną paczkę. Twoja kolej. Uff, może po takiej krótkiej przerwie jej, come on, come on, come on, come on. Fajna paczka, bo na okładce był Jadon Sancho, był Virgil van Dijk i Vinicius Junior, ale zawartość tej paczki pozostawia wiele do życzenia. Taki Bertrand Traore, Yuri Berchiche, Kolasinac, Doumbia. No nieźle, no nieźle. <laughs> Trafiamy legendę, chociaż trochę zmienił się ten Doumbia, nie ma co. Dobra, to otwieramy najpierw te bez animacji. Teraz moja kolej, tak. Ta. To. No i zobaczmy, co tutaj będzie się długo ładowało. Coś musi być. Niestety nie, niestety nie w tej paczce. Ale może w paczce Ultimate wpadnie taki chociażby Cristiano Ronaldo, może. Się nie napalam, bo najlepsze trafy są podobno wtedy, kiedy się tego człowiek nie spodziewa. No ale może. Dobra, resztę na Quixel. Co chciałeś z nimi zrobić? <laughs> Dobra, dawaj, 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 dawaj. Zacieramy rączki na dobre trafy, zacieramy rączki na dobre trafy. Może coś tutaj będzie. O, jest coś. Nie ma walkoutu. Francja. Może znowu Martial, znowu 5000 bym przytulił, jak najbardziej. A jeżeli nie, no to kto to może być? Mbappé. <laughs> Mbappé, ta. Nie w tej FIFA. Ruffier. Ej, Ruffier to nie jest dobry, to nie jest zły traf.
Chciałem powiedzieć, że nie jest dobry, ale jest dobry. <laughs> Kurde, dużo tych kart. Więc non-rarów sobie zostawimy. Nie będę ich ruszał, więc Xhaka, Kehrer. Wszystkich mam niewymiennych. Dobra, i Llorente.
31 D.
Dobra, i może jeszcze Kościelny, bo on jest wysoko oceniony, i Orban, bo on jest wysoko oceniony, a reszta na Quixel. Cyk, 12 kart, aż 12 kart musiałem squicksellować, wyobraźcie sobie. Dobra, teraz paczki z animacją. Dobra, otwieramy paczkę z animacją. Zobaczmy, co tutaj będzie. O, coś może? Nie, niestety. Karta z Champions League. Dużo duplikatów, ale mało potrzebnych. Gdyby to był jakiś duplikat Cristiano Ronaldo Team of the Year, o, to wtedy by się działo. Nie wierzę w typa, co robi, nie wierzę w typa, co robi. Ale może to przyniesie szczęście. No nie, idź mi z tym, idź mi z tym. Ale znowu karta UCL, więc nie jest najgorzej. Skoro mamy kartę UCL, to zawsze można się cieszyć, bo te karty były potrzebne do SBC i może jeszcze będą potrzebne do SBC. Aczkolwiek to różnie może być z tymi i z tymi paczkami i z tymi kartami potrzebnymi do SBC. Teraz moja kolej.
To.
To teraz uchem otworzę. Dobra. Może coś tutaj będzie. O. Proszę bardzo. No i nie ma walkoutu. Kolumbia, więc to będzie albo James Rodriguez, albo Falcao. Wolałbym Jamesa, bo jest wyżej oceniony. Ale to jest Falcao, <laughs> standardowo. Dobra, Falcao był wysoko oceniony i Murillo. I tym samym mamy listę transferową zapełnioną. Ale tak to jest niestety w życiu. Dobra, masz, otwieraj teraz. Nie paczkę Ultimate, możesz mega paczkę otworzyć w sumie. Mega paczki są spoko i mamy ich dużo, więc to jest mega plus tego pack openingu, że mamy sporo fajnych paczek. No i tutaj nic nie będzie. Zawsze kiedy mówię, że są spoko, to nic nie ma takie, ale no tak zawsze jest po prostu, tak jest zawsze. Kolarow, ok. O, mamy, patrzcie, złotą paczkę. Cyk i paczkę rzadkich kart. Madison oceniony na 82, więc zapraszam na listę transferową, reszta Quixel. Więc mamy jeszcze dwie paczki, złota paczka. Zobaczymy, co tutaj będzie. Patrz, teraz otwieramy paczki bez animacji, ale nic dobrego, ponieważ to znaczy będzie to karta świecąca, więc to jest zawsze jakiś plus, nie?
No ale jednak przydałoby się coś lepszego trafić. Khazri, Cook, Serdar. Serdar też miał Totsa jakiś czas temu. Co ciekawe, a my go nie trafiamy. Nawet teraz otwieraj tą. 12 kart, 12 zł, 12 rzadkich. Ciekawe, czy to mogą być piłkarze, bo jeżeli tak, to by było spoko. Ale nie ma tutaj nic dobrego. Ale karta UEFA Champions League, więc no niekoniecznie coś takiego, co się da sprzedać za duże pieniądze. Ale Kovacic jak najbardziej. Na listę transferową za Kuka. Dobra, reszta na Quixel 1500 końców.
Ja.
Ciak. Moja kolej? Dobra, to otwieram. Mega paczki. Ale teraz poszło, może to przyniesie szczęście. I jej, słyszeliście? Słyszeliście, co mu dolega? Mu dolega alergia na słabe trafy. Ale tak jak widać... Ojej, oni chyba tego nie słyszeli, więc musisz głośniej następnym razem. Dobra, Sané, Kouyaté, Guilherme, Latza. Dobra, reszta na Quixel. Proszę bardzo. Mega paczka. Jej, come on, jej. O. Jest walkout, tylko pytanie kto? Bo najlepsze karty są do trafienia. O, to będzie Laporte. Laporte, dobra, bo on będzie potrzebny do SBC, gdzie trzeba będzie przypalać wysoko ocenione karty, a więc nie jest najgorzej, więc no trzeba się cieszyć, aniżeli martwić. A coś długo się ładuje ta paczka. Dobra, dobra, jest. Czy nie ma? Jest czy nie ma? Jest. Laporte. I wymienny, także spoko. O, i Artur 8-4, więc tylko się cieszyć. Artur, Zapata, a reszta na Quixel. Więc dobra, to nie była najgorsza paczka. Chłopie, chłopie, to tylko pozazdrościć. Dobra, ostatnia mega paczka. Należąca do mnie i zobaczmy, co tutaj będzie. Może coś dobrego i jej come on. Okej. Okej, okej.
Gdzie?
Nie! Lewandowski jest do trafienia. Nie! Nie! Zapomniałem o tobie. Nie, Jóźwiak, niby dobrze. Nie, ale nie. Nie, jaki troll. To jest coś nie do wyobrażenia. Kurde no. Ja się pytam, paciemu, pourquoi, why, warum? O.
Tak się nie robi jej, tak się nie robi, więc musicie nam dać jeszcze Lewandowskiego, żebyśmy byli zadowoleni, ale najprawdopodobniej nam go nie dadzą. Dobra, przejdźmy teraz do odebrania nagród za Division Rivals oraz FUT Champions. Division Rivals oczywiście wezmę monety, bo to według mnie jest najrozsądniejsza opcja.
No.
No, więc odbieramy sobie 50 tysięcy monet i oprócz tego bierzemy jeszcze 30 tysięcy coinsów za FUT Champions. No i zobaczmy, pierwszy pik należący do mnie czy do ciebie, ty chcesz czy ja? Otwieramy pika i zobaczmy, co tutaj będzie. Ojejku. No to C Ultimate akurat najgorsze piki chyba będą, bo jak nie widać. A no wiadomo, to jest tylko Gold 3, więc tutaj nie ma się co dziwić, że takie słabe piki. Więc na przypałkę będą palone te karty. Mamy jeszcze oprócz tego 5 paczek. No i zobaczmy, mega paczka, mega paczka, teraz moja kolej. Mega paczka, dwie paczki za 50 tysięcy i paczka Ultimate, więc no naprawdę dosyć dużo warte są te karty. Są te paczki. Ale dwa totsy trafione, nie jest najgorzej. Jak na nas to naprawdę nie jest najgorzej, na tyle paczek. Widziałem ostatnio United coś nie miał szczęścia do otwierania paczek, ale no dobra, to sobie quicksellujemy. Bo nie ma już po prostu miejsca na liście transferowej, więc quicksell tych kart, mega paczka, a potem dwie paczki za 50 tysięcy i paczka Ultimate została nam. Może, proszę jej takiego Mbappé, albo nie wiem, albo nawet lewego mogliby nam dać. Kurde. Karty, które mnie interesują, to Mbappé, Neymar, Ronaldo, Messi. Więcej kart nie chcę. Czy to jest tak dużo? No może i tak, ale no Martinez, ty niedawno miałeś takiego super totsa, naprawdę. Aj, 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 aj. No niedawno miał takiego kozackiego totsa, wyobraź to sobie, żeby trafić takiego kozackiego totsa. Teraz twoja kolej, czy moja?
Twoje.
Dobra, otwieramy. Paczkę za 50 tysięcy, może coś tutaj będzie. Jedna z nich jest niewymienna najprawdopodobniej. Okej. Nie ma walkoutu. Paczka za 50 tysięcy, w której nie ma walkoutu. Ale jest Illarramendi, oceniony na 83, którego już mamy. Dobra, reszta na Quicksell, nie ma żadnych sentymentów, reszta na Quicksell. Proszę bardzo. No i została nam ostatnia paczka w dzisiejszym pack openingu, ta najlepsza, ta, w której to może trafimy jakąś dobrą kartę, aczkolwiek no ojejku, no nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma nic dobrego. No to w paczce Ultimate czekają nas najlepsze trafy, tak mi się wydaje. Kolarow, dobra, Kolarowa wezmę na listę transferową, reszta na Quicksell. Więc to była paczka za FUT Champions. Teraz uwaga, ostatnia paczka. Ostatnia paczka na dzisiaj. Paczka Ultimate. Paczka za Division Rivals, za wygranie 300 meczy. Jest coś. Jest toc.
Trzeci toc dzisiaj. 1,61 m, to nawet ty jesteś wyższy od niego. Z powrotem i otwieramy kolejną paczkę. Znaczy pierwszą w sumie. Paczkę z reszty świata. Jeżeli będzie Orsic, będzie dobrze, tylko Orsic mnie nie interesuje. No ale może być też coś innego. Otwieramy, oczywiście jest Team of the Season, kolejny trafiony. Zobaczmy, co tutaj będzie. Hello Brazylia, kim ty jesteś, człowieku? SPO. SPO. Wysoka ocena chociaż. 92! 92! Ej! Nie jest najgorzej. I to jeszcze grywalny chyba, jako super zmiennik. Zobaczmy, jakie ma statystyki. 4 na 5. Ej, to będzie super zmiennik. Zwinność 95, równowaga 90, przyspieszenie 93, 95 szybkości biegu 90. Ej, to będzie naprawdę super zmiennik. No ale dobra, nas interesuje Team of the Season Deluxe. I otwieramy. Otwieramy, otwieramy Team of the Season Deluxe. No i zobaczmy, co tutaj będzie. Niemcy. Napastnik. Czyli robimy jeszcze jedno. <laughs> Widzimy się za momencik.
Co to jest?
To już lepsze było w reszcie świata.
No. Które jeszcze jedną resztę świata, nie?
No.
Nie no.
Nie ma reszty świata już. Bo Team of the Season Deluxe wyszło dwa razy. Jedno wyszło wcześniej, a drugie zamiast Totsa Ultimate.
No tak było. Nie zmyślam.
Święcenie wymaga ofiar i przepalamy kilka kart, które rozegrały dla mnie sporo mecz, chociażby Cordoba, który jest niesamowity, Donnarumma. Tutaj większość kart, właściwie wszystkie są niewymienne. No i Perisic 190, 194 spotkania, 103 gole, 172 asysty. Przepalamy, nie ma co, przypalimy, palimy i otwieramy kolejną paczkę z Team of the Season Deluxe. Może coś jeszcze się trafi akurat takiego dobrego, które co zasili nasz skład, nawet na ławce rezerwowych by było fajnie i cyk, otwieramy. United nam pomoże. 94. Dobra, 9-4 oceny jest git. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i tym razem na serio. Strzałeczka.
Gotta say goodbye.